Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ewa Michalska. Po prostu bądź. Po prostu bądź. Pół jawą, pół snem złocistym, uśmiechem serca tkliwego, błękitem źrenic nieprzebytych, blaskiem słonecznej cięciwy. Taki świetlisty, wyśniony, duszy mej w hołdzie złożony, zmysłami intymnej zadumy nieodgadniony. Szłabym za tobą w przestworza, grając na lirze melodie srebrzyste. Kłaniałyby się nam polne róże i otulone diamentami rosy majowego bzu białe kiście. I nasze myśli te niebieskie dale, szybując wyżej niż gołębie chyże, w cieple i mroku dłoń trzymając w dłoni zamknięte szczęście. Niczym w klejnotach oczu baśniowej zjawy dziwy świetliste. Po prostu bądź, a ja rozkwitnę niczym lilia biała, lśnieniem błękitów źrenic i wonią zmysłów ogarniona. Westchnieniem niby delikatnym dotykiem płatków rozpłomieniona. Twoim miłosnym pragnieniem w drodze do szczęścia otulona. Tylko bądź. Czytał Bogdan Dmowski.